Witamy w kolejnym odcinku magazynu Wokół Areny. Dziś w programie omówimy wydarzenia czwartej kolejki i sprawdzimy, kto trafił do drużyny tygodnia. Spotkamy się z zawodnikiem Delphi Michałem Otrębskim. Zajrzymy do kalendarza na rok dwa tysiące piętnasty, by sprawdzić, który z meczów pierwszej noworocznej kolejki będzie najciekawszy, a na koniec tradycyjnie zaprezentujemy najlepsze akcje tygodnia. Zapraszamy. W czwartej kolejce odbyły się tylko cztery spotkania. Padło w nich jednak sporo bramek. Strzelanie bardzo szybko rozpoczęli gracze kadry G A P, którzy w pierwszym meczu tygodnia zmierzyli się z N M Warriors. Już po dziesięciu minutach Gapowicze prowadzili siedem do zera i można było się spodziewać rekordowo wysokiego zwycięstwa. W dalszej części meczu tak dużo goli już jednak nie padało, a powody do radości mieli także wojownicy. Po siedemdziesięciu ośmiu minutach przerwy trafili w końcu do bramki przeciwnika. Całe spotkanie przegrali jednak jeden do dwunastu. Drugie spotkanie także było jednostronne i zakończyło się dwucyfrówką. La Furia Roja do pewnego momentu stawiała opór faworyzowanej ekipie Sławmontu, ale końcówka zdecydowanie należała do zawodników w jaskrawo-żółtych strojach. Od stanu cztery dwa nie stracili oni już żadnej bramki, a sami strzelili ich jeszcze siedem. Ponownie formą błysnęli Katarzyński i Kubiak, na których rywale nie mogli znaleźć recepty, a do tego wspierani byli oni jeszcze przez Palonka, który zaliczył hat-tricka. Sławmont wygrał jedenaście do dwóch. Po dwóch jednostronnych spotkaniach oglądaliśmy bardzo ciekawy i do pewnego momentu bardzo wyrównany mecz pomiędzy Stalko i Różowymi Panterami. W pierwszej połowie więcej powodów do zadowolenia miały Pantery, prowadzące trzy do dwóch za sprawą między innymi dwóch przedłużonych rzutów karnych zamienionych na bramki. Początek drugiej połowy to kontynuacja gry cios za cios, ale od momentu wyjścia przez Stalko na prowadzenie emocje opadły. Zawodnicy w zielonych strojach dołożyli jeszcze trzy kolejne bramki i wygrali ostatecznie dziewięć do pięciu. W ostatnim meczu tygodnia doszło do niespodziewanego zwrotu akcji. Delphi w pierwszej połowie spotkania z walczącym o pierwsze w sezonie zwycięstwo Winterfell było z zespołem zdecydowanie lepszym. Miało to też odzwierciedlenie w wyniku. Zawodnicy w niebieskich strojach prowadzili pięć do dwóch i wydawało się, że trzy punkty muszą powędrować na ich konto. Po przerwie obie drużyny wyszły na parkiet odmienione. Winterfell w pozytywnym tego słowa znaczeniu, Delphi w negatywnym. W efekcie gracze w białych strojach odrobili straty z nawiązką. Drugą połowę wygrali aż sześć do zera, a cały mecz osiem do pięciu. Zobaczmy, kto trafił do drużyny tygodnia w czwartej kolejce. W programie czas na gościa. Tym razem jest nim Michał Otrębski z Delphi, który na początku sezonu gra w kratkę. Drużyna ma na koncie zarówno zwycięstwo, jak remis, a także dwie porażki. Tą drugą Delphi poniosło w ostatniej kolejce przeciwko Winterfell. Jak Michał Otrębski ocenia to spotkanie?
No, no wiadomo, początek był w porządku, bardzo dobrze się zapowiadało, ale no ja już czułem, że może, że musimy być po prostu czujni, bo już w pierwszym czy w drugim meczu tak było, że wygrywaliśmy sześć dwa i e, chłopaki nas dogonili, wyrównaliśmy w ostatnich sekundach na siedem siedem. No dzisiaj niestety to się powtórzyło. Chyba kondycyjnie nie wytrzymaliśmy e, tej drugiej połowy. Mimo że mamy dwa składy, gramy po cztery minuty, to jednak no jest tempo duże i, i niestety nie daliśmy rady kondycyjnie dzisiaj.
Delphi w ostatnich latach występowało w rozgrywkach na sztucznej trawie. Zasadne jest więc pytanie, gdzie czują się lepiej zawodnicy w niebieskich strojach? Na trawie czy na hali?
Wydaje mi się, że na trawie, bo na trawie można więcej zrobić coś indywidualnie. Mamy tutaj zawodników, którzy no, są szybcy, potrafią coś zrobić indywidualnie, a, a na hali jednak no, decyduje zgranie, technika, a u nas tego brakuje. Bardziej jesteśmy walczakami chyba.
Forma drużyny to jedno, ale jak czuje się sam zawodnik na, w rozgrywkach halowych, jak ocenia swoją formę?
E, szczerze myślałem, że będzie lepiej. E, strasznie to nawierzchnia trzyma. <laughs> No, nie jest tak, jak, jakbym przewidywał. Mało bramek strzelam. Nie, nie to samo, co, co na, na trawie i no niestety, ale może po nowym roku popracuję nad kondycją, będzie lepiej.
Po czterech spotkaniach Delphi znajduje się na dziewiątym miejscu w tabeli. Jakie były cele zespołu i na co liczą zawodnicy w kolejnych tygodniach rozgrywek?
No, po pierwszych meczach celowaliśmy w czwarte miejsce, no ale teraz <laughs> no niestety rzeczywistość okazała się taka, jak się okazała i no niestety chyba będziemy znowu bić się o, o to, żeby nie spaść. Chociaż i tak mamy jedną ligę, więc nie spadniemy, ale, ale żeby, żeby no, nie, no być gdzieś tak w środku tabeli na pewno.
Teraz przed nami świąteczna przerwa, więc żeby sprawdzić, co czeka nas w następnej kolejce, musimy powędrować do roku dwa tysiące piętnastego. A tam czekać nas będzie spotkanie Nafty Kraków ze Stalko. Bez wątpienia to ten mecz zapowiada się najciekawiej spośród spotkań piątej kolejki Futsal Areny. W ligowej tabeli obie drużyny dzieli różnica pięciu punktów. To sporo, ale liczba ta jest trochę myląca, bo Nafta ma rozegrane jedno spotkanie mniej. Zarówno Stalko, jak i Nafciarze w tym sezonie jeszcze nie przegrały. Oba zespoły średnio zdobywają osiem goli na mecz. Stalko wygrało wszystkie dotych-, dotychczasowe mecze, kończąc każde z nich przynajmniej trzybramkową przewagą. Nafta zaczęła od remisu z Winterfell, potem jednak rozgromiła dwóch kolejnych rywali, tracąc w tych meczach średnio tylko po jednej bramce. Mecz ze Stalko będzie dla nafciarzy poważnym testem, po którym dowiemy się, czy zespół rzeczywiście jest w stanie namieszać w walce o mistrzowski tytuł. Ciekawi też jesteśmy, czy przerwa świąteczno-noworoczna nie wpłynie negatywnie na formę zawodników, bo jak wiadomo nie jest to zbyt korzystny czas dla sportowego trybu życia. My liczymy jednak na ciekawe widowisko, którego faworytem jest Stalko. Na zakończenie najlepsze zagrania czwartego tygodnia rozgrywek.
Przed nami naszym zdaniem najlepsza akcja tygodnia. To tyle w tym programie, życzymy wesołych świąt i do usłyszenia w nowym roku.